Czołem żołnierze!
Czołem, panie pułkowniku!
Panie i panowie elewi, żołnierze, jesteście ochotnikami, którzy podjęli być może życiową decyzję o związaniu swojego życia z wojskiem. Przed wami najtrudniejszy dla żołnierza czas służby oraz szkolenia podstawowego, gdy trzeba przestawić się z trybu cywilnego na tryb wojskowy. Musicie połączyć trudy życia wojskowego z życiem prywatnym. Życzę wam wszystkim, byście dotrwali do końca szkolenia i osiągali wysokie wyniki. Dziś w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej otrzymacie broń. To jest wielka odpowiedzialność. Państwo polskie przekazuje wam broń, byście wykorzystali ją do obrony jego bezpieczeństwa. W przyszłości być może będziecie dysponowali nowoczesnymi systemami uzbrojenia. Będziecie podejmować bardzo poważne decyzje dotyczące ich użycia. Niech ta broń dzisiaj wręczona i ta, którą będziecie rozporządzać w przyszłości, służy wyłącznie utrzymaniu pokoju i bezpieczeństwa naszego państwa.
Żołnierze służby przygotowawczej. Waszym pierwszym obowiązkiem związanym z tą służbą było zgłoszenie się do wyznaczonego ośrodka szkolenia, w tym przypadku do Centrum Przygotowań do Misji Zagranicznych. Z dniem przekroczenia naszej bramy otrzymaliście tytuł elewa. Teraz czekają Was kolejne obowiązki. Waszym zadaniem jest realizacja programu szkolenia zatwierdzającego treści, których opanowanie jest niezbędne do objęcia pierwszych stanowisk w poszczególnych korpusach. Obejmuje ono szkolenie podstawowe oraz szkolenie specjalistyczne. Szkolenie podstawowe to teoria, praktyka, zajęcia m.in. szkolenie strzeleckie, taktyczne, musztra, zapoznanie z uzbrojeniem i wyposażeniem. Przygotowuje Was w stopniu podstawowym do pełnienia czynnej służby wojskowej. Ważnym i uroczystym momentem dla żołnierzy, którzy wcześniej nie pełnili czynnej służby wojskowej, jest złożenie przysięgi wojskowej. Wy złożycie ją w następnym miesiącu, w dniu 22 lutego. Służba przygotowawcza kończy się egzaminem, od wyników którego bardzo wiele będzie zależało odnośnie waszej wojskowej przyszłości. Życzę wam powodzenia na tej drodze, na której nie będziecie sami. Wasi bezpośredni przełożeni, zaczynając od dowódcy kompanii, którym jest kapitan Jerzy Cecotka, poprzez dowódców plutonów i drużyn, będą wam w tym na co dzień pomagali, dokładając wszelkich starań, aby szkolenie było jak na najwyższym poziomie. Jeszcze raz życzę wam wytrwałości, dyscypliny i ukończenia szkolenia z najlepszymi wynikami. W imieniu Rzeczpospolitej Polskiej wręczam panu broń.
Ku chwale ojczyzny!
Broń otrzymują szeregowy elew Patryk Masłowski, szeregowy elew Albert Długoborski,
W imieniu Rzeczpospolitej Polskiej wręczam panu broń.
Ku chwale ojczyzny!
szeregowy elew Jakub Czub,
W imieniu Rzeczpospolitej Polskiej wręczam panu broń.
Ku chwale ojczyzny!
szeregowy elew Maciej Foltyn,
W imieniu Rzeczpospolitej Polskiej wręczam panu broń.
Chwała ojczyzny!
Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Legiony to straceńców los. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos. Rzuciliśmy życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos. Rzuciliśmy życia los, na stos, na stos. Byliśmy stumanieni, nie wiedząc na każdy luz. Byliśmy osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos. Rzuciliśmy życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos. Rzuciliśmy życia los, na stos, na stos. Dziś od was uznania i waszych łez, kończyły się dni kołatania od waszych głów do waszych serc. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos. Rzuciliśmy życia los, na stos, na stos. My, Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy życia los, na stos, na stos.
Służba wojskowa jest dla mnie czymś bardzo ważnym, ponieważ zawsze chciałem zostać żołnierzem. Kiedy byłem dzieckiem, nieopodal mojej miejscowości była kompania właśnie wojskowa i zawsze chciałem być jak ci żołnierze, tacy maszerujący i dumni, a dzisiaj stałem na placu apelowym, na baczność śpiewałem hymn polski i patrzyłem we flagę i łza wokół sama się wzruszyła. Także jest to coś pięknego, udowadnia to, jak człowiek może być dumny z samego siebie.